Witajcie na kanale videotesty kropka p l, z tej strony Paweł i zapraszam Was dzisiaj na ostatni odcinek serii Diablo trzy Reaper of Souls. Znajdujemy się teraz w trybie przygody. Jest to specjalny tryb, który odblokowujemy już, jeżeli ukończymy główny wątek fabularny, czyli fabułę. Trafiłem teraz do pierwszego aktu, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu, y, przenieść się do drugiego, trzeciego, y, czwartego czy piątego. Y, I po prostu tutaj wykonujemy zadania, y, za które otrzymujemy, y, złoto, doświadczenie, jak i, y, dostajemy także krwawe odłamki, które pełnią rolę, y, waluty. Mamy tutaj, y, kupca, do którego się teraz udam.
Nie wstydź się.
I, mm, jest to taki, y, pewnego rodzaju hazard, ponieważ możemy sobie kupić, y, uzbrojenie, jak i pancerz, jednak nie wiemy, co nam się trafi. Ja teraz poluję właśnie na jakieś dobre rękawice. Tak więc może sobie tutaj ich kilka zakupię. Być może uda nam się coś fajnego, mm, wylosować.
Może ci się przyda. Raz na wozie, raz pod wozem.
Może kiedyś, jak już będę bogaty.
O, tutaj są jakieś ciekawe. Mamy tutaj dwie pary, które są lepsze, więc je sobie zostawię tutaj na bok. Odłożę, a resztę tutaj przetworzę. Te odrobinkę wydają się być lepsze. No i właśnie, jeżeli mamy te krwawe odłamki i je zdobywamy podczas, e, rozwiązywania misji, e, możemy sobie właśnie u tego N P C ka Kadela, e,
Odważna dusza.
kupić sobie, y, oczywiście sprzęt i czasami nam wylatują przedmioty takie jak złote, legendarne, czyli takie brązowe, y, czy też po prostu zwykły krab, który nam do niczego nie jest potrzebny.
Proszę, weź mnie ze sobą.
Mamy tu także obeliski Nefalemów.
Ci chłopi to straszne męczennice.
Jeżeli mamy odpowiednią ilość kluczy, możemy się także tutaj udać. Ym, są to takie specjalne lokacje, w których, y, są potwory i musimy, y, ubić ich maksymalną ilość, czyli osiągnąć taki pasek postępu sto procent. Następnie pojawia się tam taki legendarny przeciwnik, którego także musimy, y, zgładzić i otrzymujemy później, mm, nagrody. Ogólnie jeżeli chodzi o te wszystkie misje, y, dostępne, mm, w tym trybie przygody, y, mają one jakby taki wspólny mianownik i musimy zabić określoną ilość wrogów. Wszystko właśnie, mm, toczy się zabijania potworów. Udajmy się być może do piaskowych skowytów i wykonamy zlecenie Przeklęty posterunek. W trybie przygody właśnie możemy sobie tak bez problemów wędrować po całym świecie. Mamy tu studnię natchnienia, która powoduje, że zdobywamy przez pewien czas więcej punktów doświadczenia.
Pojednaj się z bogami, byle się
Misje te właśnie różnią się wizualnie, bo widzimy, że teraz jest tu taka mroczniejsza, ciemniejsza atmosfera, a w trybie kampanii ta lokacja jest bardzo kolorowa, taka żółta. Znajdują się także tutaj mocniejsi przeciwnicy. Oczywiście w tym trybie także możemy grać z innymi graczami. Ja mam aktualnie teraz ustawioną grę prywatną, więc tylko ja mogę grać, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby udostępnić ją publicznie i pozapraszać swoich znajomych. No i już znalazłem tą skrzynię. Musimy zabić sto przeciwników dość w krótkim czasie. Tak więc od razu biorę się do roboty.
Jeszcze nie ten.
Nie wiem, czy uda mi się to teraz to wykonać. Przeciwnicy są dość mocni. A czasu już zostało bardzo mało. Czekam jeszcze na odnowienie skilli. O, udało mi się nawet poziom zdobyć. Właśnie dzięki tej studni natchnienia. Oj, chyba mi się nie uda tego dokonać.
Będzie twą zgubą. Mam w sobie za mało gniewu.
No niestety, nie udało się zrealizować tego dodatkowego zadania, żeby zabić sto przeciwników, ale zlecenie wykonałem. Otrzymałem tutaj złoto, jak i punkty doświadczenia. Teraz właśnie sobie jeszcze odbiorę nagrodę z skrzyni. Już myślałem, że jakiś legendarny przedmiot mi się tutaj pojawił, jednak to było tylko złudzenie. No i może jeszcze sobie wykonamy jakieś zlecenie.
Może te. Pójdziemy sobie tutaj do oazy. Jak widzimy, musimy wejść do tajemniczej jaskini i następnie zabić wszystkich przeciwników znajdujących się na drugim poziomie. Tutaj mamy kolejną grupkę przeciwników, jak i studnię natchnienia. Same nagrody te są bardzo ciekawe, jeżeli wykonamy cały mm, pakiet misji dostępnych w danym, y, danym akcie, otrzymujemy wtedy taki skarb Horadrimów, z którego sypią się bardzo często y, różnego rodzaju przedmioty, jak i y, narzędzia, dzięki którym możemy później wykonywać kolejne y, przedmioty u kowala. No i w porządku, udało mi się już znaleźć tajemniczą jaskinię, w której się teraz udamy, tylko jeszcze pokonamy tutaj przeciwników.
Chciałem poszukać,
No i kupiec nam otworzy drzwi.
ale po tym, co się stało, jest twoje.
Udało nam się zrealizować połowę naszego celu. Teraz musimy udać się do poziomu drugiego i po-, y, wybić wszystkich przeciwników znajdujących się tam. I znajdujemy się już na drugim poziomie. Musimy teraz rozprawić się ze wszystkimi przeciwnikami tutaj, którzy się pojawią. Jest to dość mała lokacja, tak więc nie powinno nam tutaj za dużo czasu zabrać przechodzenie tego. Mamy tu już złotą skrzynię, w której znajdziemy przedmioty. Oby się trafiła jakaś legenda. No i można powiedzieć, że sytuacja opanowana. No niestety nie udało się nic y, ciekawego y, trafić. A przeciwników już na pewno za dużo nie zostało. I właśnie tutaj mm, dostałem fragment y, klucza szczeliny. Jest to potrzebny element, żeby móc się dostać właśnie mm, do portalu.
O twoich przygodach z Leą i Kane'em, że czuję się niemal jak...
I spróbujmy właśnie się dostać do szczeliny Nefalemów.
Masz w sobie siłę, by przetrwać.
Żeby właśnie się tutaj dostać, potrzebujemy tego specjalnego przedmiotu, jakim jest klucz. I naszym zadaniem jest, żeby ten pasek postępu miał sto procent. Wtedy pojawi się magiczny przeciwnik, którego należy pokonać. Lokacje są generowane losowo. Bardzo często są to dobrze znane z innych aktów poziomy. Na niektórych z nich znajdują się portale, które teleportują nas na wyższe etapy. Jednak czasami też może się przydarzyć taka sytuacja, że mamy jedną wielką lokację, z której nie ma jakby możliwości pójścia dalej.
Krucjacie nie można przesadzać z bagażem.
Sam ten tryb przygody oceniam naprawdę bardzo pozytywnie. Blizzard idzie moim zdaniem w dobrym kierunku, ponieważ daje graczom możliwość grania nie tylko w trybie kampanii, którą naprawdę dość długo już się nagrałem w samej podstawce, jak i w tym dodatku, a tak na pewno częściej będę odpalał tą grę, żeby grać właśnie w trybie przygody, żeby zdobywać kolejne poziomy. Być może uda się coś tego specjalnego N P C, Kadali wylosować, jakiś specjalny, legendarny przedmiot, który na pewno poprawi moją sytuację. Tak jak wcześniej wspominałem, jest to tryb jakby taki hazardu. Nie wiadomo, co nam się trafi. Może nam wylosować naprawdę bardzo przydatną broń, jak i pancerz. Także bardzo dużo dostajemy tutaj doświadczenia za wykonywanie tych wszystkich zadań i to jest też dobra możliwość, żeby szybko wbić kolejne poziomy naszymi postaciami. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o całą serię Diablo trzy Reaper of Souls. Zapraszam do wchodzenia na nasz portal videotesty kropka p l, odwiedzenia naszego forum, jak i fanpage'a na Facebooku. Trzymajcie się, cześć!